Forum Młodych Liderów trwa w Nowym Sączu. W panelach dyskusyjnych i spotkaniach, które zaplanowano na najbliższe dni, weźmie udział blisko 350 liderów z państw Unii Europejskiej, Bałkanów, Europy Wschodniej i Kaukazu. Rozmawiają oni m.in. o przedsiębiorczości w Europie i na Wschodzie. Uczestnicy spotkali się też z wicepremierem Januszem Piechocińskim.
Cieszę się, że jestem tutaj w Nowym Sączu. Cieszę się, że jest bardzo liczna reprezentacja z krajów nie tylko Europy Środkowo-Wschodniej, tak wiele paneli, ale w sposób szczególny z wielką nadzieją przyjmuję to forum młodego pokolenia, dlatego że niesiecie w sobie współodpowiedzialność, mówię to do najmłodszych, za przyszłość Europy, która utraciła zdolności konkurencyjne i musi je na nowo w przestrzeni globalnej odbudować. I to jest wobec pokolenia, które chce przesuwać granice wolności dzisiejszego człowieka, bardzo często zapominając o tym, że im więcej jest wolności, tym także jest więcej odpowiedzialności za siebie i za innych. W związku z tym chciałbym jako facet 20+ skierować to przesłanie do tych, którzy umownie są poniżej 30, abyście mieli też świadomość, że im więcej chcemy wolności, tym więcej w ten sam sposób bierzemy na siebie współodpowiedzialności za wiele procesów.
Forum Młodych Liderów dla Nowego Sącza to przede wszystkim dobra promocja miasta.
To jest bardzo ważne spotkanie, nie tylko dlatego, że ono jest promocją Nowego Sącza, ale przede wszystkim dlatego, że staje się mekką spotkań młodzieży poważnej. To znaczy chodzi o to, że tutaj kształtują się ci przyszli przywódcy naszego życia, i politycznego, i biznesowego, i kulturowego. Tu się rodzi jakby nowa cywilizacja, nowego pokolenia. I to jest niezmiernie istotne, że właśnie Nowy Sącz stał się takim właśnie ośrodkiem łączenia ludzi, poznawania się. Bo poznawanie się przez internet, poznawanie się drogą listowną, to jest tylko poznawanie się, ale to nigdy nie prowadzi do znajomości. Natomiast jak się zna ludzi, patrzy się im w oczy i wie się, jakie są intencje rozmówcy, wtedy dopiero dochodzi się do sedna sprawy. I mnie się wydaje, że Nowy Sącz jest właśnie takim miejscem, w którym na nowo sączy się wzajemne kontakty. I to jest niezmiernie, niezmiernie ważne.
Forum Młodych Liderów w Nowym Sączu potrwa do 6 września. W planach są m.in. spotkania z politykami z Litwy i z Włoch, a także przedstawicielami największych polskich firm. W tym roku tematem przewodnim jest przedsiębiorczość.